Cześć, witam Was serdecznie na kolejnej liście TOP 10. Dzisiaj zajmę się moimi 10 ulubionymi grami małego rozmiaru. Będą to gry kieszonkowe tak zwane, no to troszkę może większe niż takie, które zmieszczą Wam się do kieszeni, ponieważ ciężko byłoby mi ułożyć listę tylko i wyłącznie z gier, które składają się z małego pudełeczka kart. Także stwierdziłem, że odrobinę większe gry będą mogły znaleźć się na tej liście. Są to często pozycje, które zabieramy na jakieś wyjazdy, na jakieś, powiedzmy, nie wiem, konwenty albo do znajomych. Można je rzucić do plecaka i po prostu szybko nie zagrać. Mają często dużą głębię, mimo małych rozmiarów. Gry, które były za duże, żeby znaleźć się na tej liście. No na przykład Najemnicy. Zobaczcie, to jest niby małe pudełko, ale zdecydowanie za duże. Następne 7 cudów pojedynek. Też niby małe pudełko, ale to nie można traktować tego jako małą grę planszową kieszonkową. Następne na przykład Lost Cities by się znalazło na tej liście, ale też pudełeczko jest za duże. To samo się tyczy Jak wściekłe psy, grę, które po prostu uwielbiam, no ale niestety zostało wydane w zbyt dużym pudełku, żeby traktować to jako grę taką do plecaka kieszonkową. To oczywiście do plecaka się zmieści, ja tego nie neguję, ale większość gier na tej liście jest powiedzmy rozmiaru czekolady, <laughs> większej tabliczki czekolady i na tym będę chciał bazować. Temat tego odcinka wybrali patroni na mojej akcji na Patronite. Osoby, które są na takim poziomie producenta, dostały zapytanie, jaką listę chcieliby zobaczyć. Najwięcej osób zagłosowało właśnie na tą, więc dlatego właśnie ją robię. Pewnie jest kilka innych tematów, na które bym miał więcej do powiedzenia, ale mimo wszystko udało mi się całkiem moim zdaniem ciekawą listę ułożyć, także gry, które znalazły się w rezerwie, kilka pozycji, o których nie będę dłużej mówił. Red 7, znalazł się na rezerwie również List Miłosny, który się składa z dosłownie chyba 16 kart, taka prosta gra blefu. Na liście rezerwowej mam jeszcze Brew Crafters, czyli taka też mała karcianka od Board and Dice o właśnie warzeniu piwa. Także to są pozycje, które tutaj się znalazły i idziemy do numeru 10. Numer 10 jest to Hanabi, czyli gra kooperacyjna, gdzie musimy ułożyć fajerwerki w odpowiednim układzie. Wygrywamy, jeżeli uda nam się ułożyć wszystko, co jest bardzo trudne, a przegrywamy, jeżeli doprowadzimy, zdaje się, z tego co pamiętam, do 3 eksplozji takich, czyli źle ułożonych kart. Cała trudność rozgrywki polega na tym, że ja, trzymając tę kartę w taki sposób, nie widzę, co mam na ręku, a wszyscy inni widzą, co mam na ręku. I tak samo każdy jakby przy stole. Więc musimy podpowiadać innym graczom, jakie mają cyfry, jakie mają kolory, po to, żeby wiedziały, co w jakiej kolejności zagrać. Także to jest taki fajny element takiej łamigłówki zespołowej, gdzie musimy się wymieniać informacjami, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik. Także mój numer 10 jest to Hanabi, bardzo mała gra wydana w puszce. Mój numer 9 jest to Multiuniversum, czyli kolejna gra od Board and Dice na liście. Jest to gra, w której musimy zamykać portale. Gra składa się głównie tak naprawdę z mipli, naszych ludków, które chodzą nam po kartach. Mamy karty pól, na których stajemy i karty, kurczę, już nie pamiętam, jak one się tak naprawdę nazywają, ale karty, na których mamy symbole, które musimy dopasowywać, żeby te portale zamykać. Także musimy kombinować z naszą talią, jaką kartę zagrać, jaką kartę zostawić sobie, jaką kartę wymienić, a wszystko po to, żeby budować takie fajne kombosy, które doprowadzają do tego, żeby zdobyć jak najwięcej punktów za zamknięte portale. Także przepiękna gra, malutka, ja swojej kolekcji nie mam i nie recenzowałem do tej pory, ale może w przyszłości mi się to uda. Mój numer 8 jest to Bang Gra Kościana, jest to gra wieloosobowa, możecie zagrać naprawdę wiele osób przy stole i cała gra składa się tak naprawdę z małego pudełeczka, instrukcji, 5 kości, z tego co pamiętam, i kilku kart, tak? Więc możecie to tak naprawdę sobie wrzucić gdzieś do malutkiej przegródki plecaka i już możecie sobie rozłożyć, nawet nie posiadając zbyt dużo miejsca, bo tylko i wyłącznie potrzebujecie tak naprawdę miejsca na swoją kartę postaci, a resztę musicie troszkę mieć przestrzeni, żeby rzucać i przerzucać te kostki. Także fajna gra, gdzie staramy się zastrzelić naszych przeciwników, są ukryte role, szeryf, bandyci, jest renegat, także bardzo fajna, szybka gra imprezowa, Bang Gra Kościana. Mój numer 7 jest to Jaipur, czyli bardzo uznana gra dwuosobowa, która ostatnio doczekała się bardzo dobrej przeglądarkowej, czyli bardziej elektronicznej wersji, którą możecie sobie kupić na urządzenia mobilne. Ja w to jeszcze nie grałem, ale z tego co widziałem, grafiki są tam przepiękne. Zresztą jak w samej grze. Sama gra jest bardzo atrakcyjna, jest malutka, jest takiego właśnie rozmiaru, takiej może większej czekolady. I wszystko polega na tym, żeby kupować i sprzedawać dobra, żeby zdobyć jak najwięcej żetonów z takimi punktami. Mamy wielbłądy, które możemy zamieniać na różnego rodzaju karty. Gra jest taka, wiecie, mocno interaktywna, bym powiedział, także mamy dwuosobową grę, gdzie to, co ja robię, mocno wpływa na mojego przeciwnika i wzajemnie się przepychamy. Kto pierwszy weźmie żetony, kto weźmie jaką kartę z stołu. Bardzo, bardzo dobra gra. Jaipur, mój numer 7 to był. Szósteczka na mojej liście są to Królestwa Wikingów, które niedawno recenzowałem. Jest to gra, którą w Polsce wydał Full Cap Games. Temat Wikingów jest tam nieco doklejony, trzeba przyznać, bo wszystko opiera się na dwuosobowej rozgrywce, gdzie na planszy troszkę jak w szachach układamy różnego rodzaju figury i ruszamy w nie w taki sposób, żeby ułożyć stos, aby jako pierwszym wybierać osadę, którą chcemy splądrować, dołączyć do takiego naszego imperium. Gra jest stosunkowo krótka, bo zajmuje tak niecałe 30 minut i chyba, jeżeli chodzi o tą listę, ma najlepszy stosunek wielkości pudełka do tego, jak prezentuje się na stole, bo to jest naprawdę małe pudełeczko, a macie tam tak naprawdę planszę, którą układacie z kafelków, macie tam kafelki osad, które podbijacie, macie tam Żetony waszych tych wikingów, które układacie na planszy, żeby robić te układy z nich. Także naprawdę dużo rzeczy jak na tak małą kieszonkową grę. Także Królestwa Wikingów, możecie sobie wrócić do przykładowej rozgrywki i recenzji. Mój numer 5, nie wypisałem sobie tego w dobrej kolejności, już widzę. Wyspa Kwitnącej Wiśni. Jest to jedna z najnowszych gier od Lucrum Games, czyli budujemy tak naprawdę wyspę właśnie w Japonii, w klimatach azjatyckich, Orient, budujecie właśnie z tych waszych kart różnego rodzaju miasta, lasy, jeziora i tak naprawdę wszystko wam tam praktycznie punktuje na tej planszy i wszystko polega na tej mechanice trick taking game, czyli zagrywamy wszyscy jednocześnie karty na stół. Kto zagra najwyższą, ten będzie wybierał, którą chce dołączyć do swojego królestwa i przy dokładaniu kart bazujemy troszkę tak jak była gra Patch History czy Witkacy od chłopaków z Gradania, że nakładamy jedną kartę na drugą albo jedną wkładamy pod drugą, wszystko po to, żeby karty nachodziły na siebie i budujemy jak największe obszary. Także fajna, fajna taka stosunkowo lekka gra, która mocno moim zdaniem jakby pokazuje, że jest dużą grą mimo małego pudełka, bo to tak naprawdę są same karty, kilka kostek zasobów i tak naprawdę to jest cała zawartość gry. Małe pudełko, ja to bardzo lubię, mogę wrzucić sobie do plecaka, do małej przegródki i mogę poczuć, że gram w dużą planszówkę, mimo że pudełeczko jest bardzo malutkie. Przechodzimy do numeru 4. Mój numer 4 jest to gra Q. Co up to się pisze. W Polsce ta gra nazywa się Światowy Konflikt. Ojej, o ile się nie mylę, mogę to sprawdzić. Fox Games wydał to w Polsce. Na okładce macie Obamę, macie chyba Putina i macie chyba Merkel. Ten temat jakoś kompletnie, kompletnie mi nie pasuje, więc polskiej wersji bym nie kupił. Ale ja mam wersję taką futurystyczną, gdzie macie różnego rodzaju właśnie postacie, piękne, takie srebrne pudełko, które gdzieś teraz widzicie na zdjęciach. No i przepiękne grafiki. Cała gra polega i wyłącznie na czystym blefie, także mamy dwie karty postaci na stole. Możecie używać jakiejkolwiek chcecie umiejętności specjalnej, ale oczywiście, jeżeli zostaniecie sprawdzeni przez waszych przeciwników, musicie pokazać, czy faktycznie tę postać macie. Jeżeli nie macie, tracicie jedną z kart, która jest waszym punktem życia. Także gramy do momentu, aż ostatnia osoba zostanie przy stole żywa, która zostanie jeszcze przynajmniej z jedną kartą. No i tam zbieramy fundusze po to, żeby właśnie wykonać ten tytułowy Coup, czyli ten taki zamach. Jak już zbieramy 7 kredytów, wtedy odpalamy i możemy automatycznie jakby wykończyć naszego przeciwnika. Także jest tutaj taka duża doza emocji przez to, że zbieramy te kredyty, Patrzymy, przewidujemy. Ja ogólnie w Coup lubię w taki sposób grać, że po wyłożeniu, po nie wiem, stracie karty przez kogoś wykładamy je na środku po to, żeby ten aspekt dedukcyjny był większy, bo wtedy faktycznie widzimy na przykład, że w talii są trzy karty tego rodzaju, na przykład trzy karty zabójcy, no to jakby wiem, że na pewno on nie ma zabójcy, więc on kłamie. Da się tę grę jakoś tam powiedzmy kontrolować po to, żeby była mniej losowa. I wielu osobom ona może nie przypasować ze względu na to, że tam jest mało takiej czystej mechaniki, a dużo przewidywania, dużo zgadywania, dużo takiego wyczytywania z emocji ludzi, troszkę jak w pokerze, gdzie też nie zawsze jesteście w stanie wszystko policzyć, tylko musicie zgadnąć, czy ktoś kłamie, czy ktoś mówi prawdę. Także Coup to mój numer 4. Mój numer 3 jest to gra, którą też niedawno recenzowałem na kanale. Są to Gejsze, w Polsce wydane przez naszą księgarnię. Kolejna bardzo dobra gra dwuosobowa, gdzie staracie się pozyskać przychylność gejsz, które leżą na stole między wami, dając im różnego rodzaju podarunki. Także jakby temat gry jest jakby dziwaczny i nie do końca jakby mnie interesuje. No grafiki są przepiękne, to trzeba przyznać. Gra jest bardzo ciasna pod tym względem, że tam naprawdę zawsze o włos brakuje, między zwycięstwem a porażką zawsze jest bardzo cienka granica. Tam zagrywacie jedną kartę, której nie widzi przeciwnika, możecie zagrać inne akcje, żeby odrzucać karty, nie wiecie, co ma przeciwnik, nie wiecie, co da wam przewagę na danych gejszach, także zawsze po prostu denerwujecie się, co ja mogę mu pokazać, czego nie mogę mu pokazać, co chcę odrzucić, co chcę zachować. Także pod tym względem emocje w gejszach są bardzo duże i stosunek ceny do jakości w tych grach, które tutaj wymieniam, jest zdecydowanie najlepszy. Wow, po prostu gra do kupienia za jakieś, nie wiem, 35-39 zł, małe pudełeczko, dwie osoby, gracie, dużo emocji, naprawdę kapitalna gra. Podejrzewam, że gdzieś w nagrodach za najlepsze gry 2017 wydane w Polsce, gdzieś tam gejsze, wydaje mi się, że będą na tej liście się przebijały, bo wszyscy, kogo znam, po prostu mówią, że wow, po prostu zapłaciłem za grę troszkę ponad 3 dychy, a daje tyle emocji. Gejsze, bardzo, bardzo dobra gra. Mój numer 2 jest to Resistance łamane na Avalon, w zależności kto woli jaki klimat, w zależności od tego, kto jaką grę woli, tak? Czy Resistance'a bez umiejętności specjalnej, ale wydanej z kartami specjalnymi, czy Avalona ze specjalnymi umiejętnościami, albo Resistance'a z dodatkiem. Ja za jakiś czas pewnie będę mówił, porównywał te gry ze sobą, gdzieś tam mam obydwie kopie tego i tego, także taki wspólny materiał będę robić. Z Resistancem mam bardzo dobre doświadczenia, po prostu to była najlepsza gra, taka dedukcyjna, gdzie nie wiemy, kto jest agentem, kto jest żołnierzem posterunku, komu możemy zaufać, komu nie możemy zaufać. Jedna z najlepszych takich emocji, sytuacji przy graniu w planszówki właśnie miałem z Resistance'em. Były kłótnie, były płacze, były po prostu łzy, był pot, po prostu to jest gra, która wyciska to wszystko i naprawdę zobaczcie sobie jakieś materiały, zobaczcie sobie gameplaye, jak Resistance wygląda. Jeżeli gracie często w 6, 7, 8, 9, 10 osób, koniecznie kupcie Resistance'a. Kiedyś wydawali, portal wydał to w takim małym pudełeczku jak Talia Card. Ja mam to jeszcze stare wydanie, ale mam też te nowe wydanie, które jest troszkę większe, to jest chyba rozmiar Jaipura, czyli też taka troszkę większa czekolada, także zdecydowanie kieszonkowa gra i kapitalna. 10 na 10 Resistance u mnie ma i zawsze będę go uwielbiał. Mój numer 1, czyli taka moja chyba ulubiona gra, taka z tych mniejszych faktycznie, jest to Na sprzedaż, czyli For Sale, wydane w Polsce przez wydawnictwo Dwa Pionki. Gra, gdzie kupujecie i sprzedajecie nieruchomości i tak naprawdę możecie sobie grać nawet na 6 osób, możecie grać na 3 osoby. W zależności w jakim składzie gracie, ta gra jest równie dobra i jest to taki właśnie filerek, taka gra przed jakimś poważnym tytułem, ale taka, która pozwala na dużo emocji i tutaj faktycznie za każdym razem jak komukolwiek to pokazywałem, wszyscy mówili: zagrajmy jeszcze raz, zagrajmy jeszcze raz, zagrajmy jeszcze raz. Już do tego stopnia, że czasami już faktycznie po jakiejś, nie wiem, piątej czy szóstej rozgrywce już mówiłem, że dobra, to zagrajmy chwilowo w coś innego, mimo że uwielbiam grę, ale zagrajmy w coś innego chwilowo. Tak jak mówiłem, kupujemy, sprzedajemy nieruchomości, kto ma najwięcej kasy na koniec, ten po prostu wygrywa. I mamy tam licytację, której zazwyczaj nie lubię w grach, bo tam jest tak, ja daję 1000, ty dajesz 2, ja daję 3. To jest jakby ten element, który gdzieś tam może jest słabszy, ale cała gra, to, że to jest podzielone jakby na dwie części, czyli najpierw musimy kupić te nieruchomości właśnie w licytacji, wydając kasę, która też jest punktami, także zastanawiamy się, ile to może kosztować. A druga część, gdzie płacimy tymi nieruchomościami, żeby zdobywać czeki, które dają nam większą ilość gotówki i przewidujemy, kto zagra wysoką kartę, kto zagra niską kartę. Zarządzam tą swoją ręką. Także naprawdę gra jak na swoje rozmiary jest wręcz kapitalna. To jest tylko i wyłącznie pudełeczko zamykane na klips, do tego macie cienką talię kart i do tego macie monetki do jakby licytacji do płacenia. Także kapitalna gra. Z tego co pamiętam, w Stanach też wyszła wersja kieszonkowa, która jest jeszcze mniejsza, także jeżeli to pudełeczko uważacie, że jest za duże i nie nadaje się na grę kieszonkową, to kupcie sobie po prostu starszą edycję kieszonkową. Ona tam chyba sporo kosztowała, ale była jeszcze mniejsza, także możecie w ten sposób pokombinować. Także to było top 10, a nawet troszkę więcej moich ulubionych, polecanych gier kieszonkowych. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze ulubione małe gry. Oczywiście mniejsze od 7 cudów pojedynku, mniejsze od najemników, mniejsze od Jak Wściekłych Psów, mniejsze od Lost Cities. Jeżeli znacie takie gry i polecacie, to dajcie znać, bo ja też szanuję miejsca na naszych półkach, które non-stop nam się kończy, także dajcie znać. Na chwilę obecną to będzie wszystko, także dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!